W tym roku nie zauważamy różnicy między ilością zaciągniętych kredytów, czy też wniosków składanych z wkładem własnym 10% bądź też 15%, dlatego że mamy możliwości mimo wszystko nadal składania z wkładem własnym 10%. Wobec czego ta różnica nie jest odczuwana dla klientów, ponieważ mają wybór, mają ofertę, która jest taka, która jest nawet ofertą zeszłoroczną. Banki stosują ubezpieczenie niskiego wkładu własnego, które w większości przypadków jest płacone nadal jeszcze przez klienta, czyli podwyższają marżę. Natomiast niektóre banki zaczęły przenosić ten ciężar na siebie, czyli te banki płacą za klienta. Oni się zabezpieczają przed tym, ale jednocześnie to jest podwyższenie bezpieczeństwa transakcji, wobec czego stosują to bardzo chętnie. Musimy pamiętać o tym, że wkład własny nie może być kredytowany. Musi to być kapitał, który zgromadził klient wcześniej. Chodzi tu o rachunki IKE, rachunki IKZE, gotówkę. Może być to mieszkanie, które klient ma, które nie jest obciążone hipoteką. Może być to dopłata z programu MDM i może być to książeczka mieszkaniowa. Te wszystkie środki są akceptowane przez banki. Wkład własny jest wtedy rozliczany w ten sposób, że klient musi zaangażować środki na samym początku transakcji, a potem bank zamyka transakcję. Kredyt hipoteczny dla wielu osób jest tak naprawdę dużym stresem. Zauważam to zarówno na pierwszym spotkaniu, jak i potem nawet na podpisywaniu umowy hipotecznej, dlatego że to jest coś, co jest pierwsze, jest to bardzo duże zobowiązanie finansowe i na bardzo długi okres. My staramy się dobrać klientowi odpowiednie raty kredytu, patrząc czasami na to, żeby klient się nie przekredytował, czyli po prostu żeby nie wybrał zbyt dużej raty, bo czasami aspiracje są dużo większe niż możliwości finansowe. Na pewno większość klientów, którzy korzystają z internetu, wiadomo, że każdy chyba korzysta, porównuje oferty na początku w porównywarkach internetowych. One niestety są nastawione tylko na jeden parametr, który porównują i nie jest to na tyle dokładne, żeby klient mógł stwierdzić, czy to jest odpowiednie porównanie dla niego. Zawsze doradca finansowy niezależny jest w stanie wybrać klientowi odpowiednią ofertę, która będzie skierowana pod jego możliwości i potrzeby. Chodzi tutaj o wybranie na przykład okresu kredytowania, o tego, czy to ma być z ubezpieczeniem, czy ma być kosztem wyjścia mniejszym, czy większym, czy też koszt wejścia. Jest na tyle dużo parametrów, że trudno mi tutaj powiedzieć szczegółowo. Trzeba pamiętać też o tym, że wszystkie oferty, które są pokazywane od doradcy finansowego, są takie same w bankach i to są zawsze oferty wyjściowe przed negocjacjami. Doradca zawsze negocjuje dla klienta i stara się dla niego dostać jak najlepszą ofertę.